Witam serdecznie po przerwie. W zasadzie nic się nie zmieniło, nie będziemy Państwa znowu wprowadzali w to, jak rozpocząć, jak się uczyć i tak dalej. Przed chwileczką żeśmy o tym mówili. Maleńka zmiana tylko nastąpiła, ze mną jest dzisiaj, w tej chwili Nina już.
Dobry wieczór.
Nina, dwa słowa na temat tej akcji Prawko na start, jakbyś mogła.
Tak, bardzo chciałam Was zachęcić do wpłacania na akcję Prawko na Start, którą stworzyliśmy razem z Fundacją Mam Dom, gdzie zbieramy fundusze na kursy prawa jazdy dla dzieci z domów dziecka i rodzin zastępczych. E, Takie, taki kurs, takie prawo jazdy na pewno bardzo im ułatwi taki start w dorosłe życie, w niezależność, e, na fajniejszą pracę. E, Także naprawdę bardzo zachęcamy, żebyście wspierali, e, bo warto jest pomagać. Nieważne, czy wpłacicie Złotówkę, czy piątkę, czy dziesiątkę, czy nawet większe nominały. Bardzo będziemy Wam wdzięczni i na pewno sprawicie komuś ogromną przyjemność.
Mam nadzieję, że Nina, po tych Twoich zachętach tamten pasek zrobi się bardziej na zielono, bo to, co ja powiedziałem, to tak słabo chyba dotarło do <laughs> grupki. No, w związku z tym zachęcamy, nie?
Zachęcam Was jeszcze, żebyście zadawali pytania na czacie, pytania testowe. Wystarczy, że wkleicie numer pytania, a ja wyślę Wam gotowy link do gotowej odpowiedzi. Lub poproszę pana Eugeniusza, aby postarał się wytłumaczyć takie, takie pytanie, taką odpowiedź. Jeśli będziecie mieli też pytania odnośnie tematu, to również Was zachęcam, żebyście zadawali nam je na czacie, bo na pewno ułatwi Wam to naukę.
Zaczynamy.
Zaczynamy.
Zaczynamy. Mamy, moi drodzy, drugą część do zrealizowania, <clears throat> a więc w związku z tym przechodzimy do takich zagadnień jak znajomość przepisów ruchu drogowego i stosowanie się do pewnych tych zasad. Ja już dzisiaj mówiłem o tym, ale chciałbym, żebyście ci, którzy macie pamięć wzrokową, na tą planszę tu spojrzeli sobie i pamiętajcie o tym, że najważniejsza jest informacja, jaka jest, jaka płynie nas, do nas od osoby kierującej ruchem. Jeżeli mamy polecenia bądź dawane jakieś sygnały przez taką osobę, musimy się do niej w pierwszej kolejności stosować. A więc może to być policjant, no, może to być strażak, bo jest akcja jakaś ratownicza, może to być, załóżmy, inspekcja transportu drogowego, osoba. Te informacje są dla nas najważniejsze. Jeżeli mamy sygnalizację świetlną, to jest w kolejności, a więc policjant, światła, znaki drogowe i normy wynikające z przepisu. Jak to rozumieć? Bo patrzmy sobie na taką sytuację. A więc mamy policjanta kierującego ruchem, mamy światła i znaki drogowe. I tak naprawdę to, co mamy? Mamy policjanta. Tego, co tutaj jest, nie mamy. Ja sobą zasłonię. Gdybym zadał pytanie, jaka jest kolejność przejazdu na tym skrzyżowaniu, no to wiecie o tym, że ten zielony samochodzik pojedzie jako pierwszy, bo on ma światło, nie to światło, bo tego światła nie ma, na to z tego światła nie korzysta kierujący tym samochodem, tylko patrzy na policjanta, stoi bokiem, bądź lewą czy prawą stroną, ale bokiem, pokazuje kolor zielony, czyli możliwość wjazdu na skrzyżowanie. Jeśli mamy taką sytuację, jaka jest kolejność przejazdu? Zobaczmy, czy dacie Państwo radę, czy prawidłowo yy, no, rozwiążecie to skrzyżowanie. Jaka jest kolejność przejazdu na tym skrzyżowaniu? Moje pytanie do Was zrzucone. Nina tutaj spojrzy na czat, czat i zobaczymy, jakie informacje się pojawią. Na pewno wiecie o tym, że kierujący tym samochodem wjeżdżać, wjeżdżać nie może, bo ma światło czerwone, ale mamy dwa pojazdy, które mają możliwość wjechania w skrzyżowanie. I teraz pytanie, kto pojedzie w jakiej kolejności?
Musimy jeszcze chwilkę po, poczekać, bo tutaj będzie na pewno przesunięcie chwilkę.
Łączę, łączę.
O, Kinga napisała, że zdała teorię siedemdziesiąt cztery na siedemdziesiąt cztery, także gratulujemy.
No i fajnie.
Pojawiły się już pierwsze odpowiedzi. Niebieski pierwszy, czerwony, niebieski, niebieski. Niebieski, czerwony, zielony, czerwony.
O, o no to są takie odpowiedzi, <laughs> dwie, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, moi drodzy, ale zobaczcie, jeżeli mamy taką sytuację, to co powiedziałem przed chwileczką, jeżeli mamy sygnalizację świetlną i znaki drogowe, no policjanta nie mamy akurat, to on odpada, czyli zwróćcie uwagę na tą sytuację, policjant odpada, mamy światła i znaki drogowe. Co jest ważniejsze, na co mamy patrzeć w pierwszej kolejności? Na sygnalizację świetlną. I teraz popatrzmy sobie na to, na ten nasz rysuneczek. Mamy światła i znaki drogowe. To tak naprawdę nie mamy czego. Ja sobą zasłonię tego. Ten znak zasłoniłem, tu cały staram się mieć zasłonięty. Co Państwo macie, mając w tym, siedząc w tym samochodzie? Światło zielone. Siedząc w tym samochodzie, światło zielone. Skręcający w lewo ustępuje pierwszeństwo jadącym prosto, jadącemu prosto. W związku z tym ci z Państwa, którzy napisaliście, że pierwszym pojazdem będzie pojazd niebieski, macie rację. Nie pojedzie czerwony jako pierwszy. Dlaczego? Dlatego, że ma tego niebieskiego po prawej stronie. Nie patrzymy na, na te znaki drogowe. I gdybym zadał pytanie, czy, o, takie pytanie, wybiegam w czasie do przodu, ale takie pytanie, czy mając znak stopu, który wiadoma sprawa obliguje nas do zatrzymania się, prawda, czy za każdym razem mamy obowiązek zatrzymać się, mając znak stopu? Okazuje się, że nie, no bo wyobraźmy sobie tutaj zamiast tego znaku ustąp pierwszeństwa przejazdu zarządca drogi wstawił znak stop, jest światło zielone, to się na stopie nie będziemy zatrzymywali. Dlaczego? Dlatego, że ważniejsza jest sygnalizacja świetlna niż znaki drogowe. To to chyba już rozumiemy teraz, tak? Pojedźmy dalej. Mamy znak ustąp pierwszeństwa przejazdu. Zwróćcie uwagę, to są też takie miejsca, gdzie mamy podwójne znaki. Jeżeli mamy skrzyżowanie, które jest kiepsko widoczne dla y, kierujących, że zbliżałem się do tego miejsca niebezpiecznego, jest trudno zauważyć, gdzie jest to miejsce, to jest ono w sposób szczególny oznakowane. Pierwsze oznakowanie właśnie wskazuje na to, że zbliżam się do skrzyżowania, mam jeszcze do tego skrzyżowania sto metrów, ale przed samym skrzyżowaniem ten znak będzie powtórzony. Może być taki znak ustąp pierwszeństwa przejazdu, może być znak stopu yy, jako miejsce, yy, no, miejsce informujące mnie, że jestem na drodze podporządkowanej, ale jeżeli byłby znak stopu, to musiałbym się zatrzymać. Też pamiętajmy o tym, że Jeżeli będę dojeżdżał do skrzyżowań, do miejsc takich jak gdzie tory jazdy się przecinają, to też obowiązują mnie pewne zasady, które muszę przestrzegać. I nie wszystkie informacje, nie, nie wszystkie sytuacje na drodze, które będą miały mieć, będą yy, występowały, będą, no, mogły być tak w sposób sztywny rozpatrywane. Ważne jest, jaka jest kultura jazdy za kierownicą. Też fajnie byłoby, żebyśmy podchodzili do innych uczestników ruchu w ten sposób, jakbyśmy sami chcieli, żeby inni do nas podchodzili. Miejsce takie jak to, jest zanik pasa ruchu, jest tutaj, kończy się pas i jest zator drogowy. W tej chwili jest uregulowany to przepisami, uregulowany sposób poruszenia się. Jeżeli będę się poruszał, ja teraz pokażę, w takiej sytuacji tym lewym pasem, nabywam pierwszeństwo przejazdu przed tymi, którzy jadą po pasie sąsiednim, ale w miejscu, gdzie się pas mój kończy. Warunek jest taki, że musi być sytuacja zatoru drogowego. Jak jest zator drogowy, to ci, którzy są, poruszają się po tym pasie, mają obowiązek ustąpienia pierwszeństwa tym, którzy poruszają się pa, po pasie, który, na którym ten korek się tworzy, prawda? Ale to miejsce ci nabywają dopiero przy końcu tego pasa ruchu. I kilka takich sytuacji w testach egzaminacyjnych występuje, gdzie jest informacja, że ten pas no, będzie kończył się za dwieście metrów. Pytanie, czy już w tym miejscu kierowca ma pierwszeństwo przed tym kierującym? Nie, w miejscu, gdzie się pas będzie kończył. Tu przy samej końcóweczce. To jest tak zwana jazda na, jazda na suwak, prawda? Tak jak ząbki w zamku błyskawicznym, raz w jeden, raz w drugi będzie wjeżdżał, tak samo tutaj. Jest nieraz i taka sytuacja, że udzielamy komuś pierwszeństwa. No i z tym, że pamiętajcie o tym, że też muszę przewidywać, że to moje zachowanie, tutaj to grzecznościowe zachowanie, musi być takim zachowaniem, żeby nie powodować sytuacji dla innych, sytuacji niebezpiecznej. Jeśli jest agresja za kierownicą, to agresja wzbudza agresję u innych. Także tutaj takim zachowaniem agresyjnym do poprawy sytuacji na drodze nie doprowadzamy. A dość widać, dość często widać, że jest agresja u nas na drodze i to takie chęć do wykazania się yy, właśnie, że wyższością za kierownicą, ktoś ma lepszy samochód i tak dalej, to i wtedy agresywnie do innych się yy, no, zachowuje.
Pamiętajmy o tym, że więcej zdziałamy za kierownicą, gdy będziemy się poruszali w sposób kulturalny, jeżeli będziemy do kogoś podchodzili z uśmiechem, no z taką kulturą osobistą, to będzie nam bezpieczniej na drodze. Obowiązek zachowania szczególnej ostrożności i obowiązek unikania zachowań niepożądanych. To jest bardzo istotne. Taka sytuacja jak tutaj jest, gęsta mgła, ktoś jedzie na światłach do jazdy dziennej. To jest niebezpieczna sytuacja. Jeżeli mam sytuację tego typu, że mam awarię pojazdu, to muszę przewidywać, że ktoś może być zaskoczony obecnością pojazdu na drodze. Żeby nie był zaskoczony, muszę ten, oznak- ten pojazd oznakować. Mam go w sposób czytelny, właściwy oznakować. Są sytuacje, gdzie ustawodawca wskazał miejsce, w jakiej odległości ma być ten trójkąt yy, ustawiony od pojazdu, czy to ma być trzydzieści pięćdziesiąt metrów, czy tak jak autostrada sto metrów przykładowo za pojazdem. Kiedy muszę obowiązkowo ten trójkąt ustawić, kiedy muszę włączyć światła, kiedy yy, mogą być tylko światła awaryjne, o tym będziemy też szczegółowo mówili. A więc więcej zdziałamy uśmiechem niż takim agresywnym zachowaniem na drodze. Jeżeli jesteśmy zmęczeni, jeżeli jesteśmy podminowani za kierownicą, zrezygnujmy na, chociaż na kilkanaście minut z kierowania, unikniemy tej sytuacji takiej niepożądanej na drodze. Kilka takich sytuacji, kiedy się włączamy do ruchu. Wyjeżdżamy z bramy, kiedy mamy obowiązek zachowania szczególnej ostrożności, to tutaj do skrzyżowania zachować szczególną ostrożność. Ten cofając ma obowiązek zachowania szczególnej ostrożności. Jeżeli będę wyprzedzał, mam obowiązek zachowania szczególnej ostrożności. On nie może czego robić, nie może mi uciekać się, nie może przyspieszać, gdy jest przez kogoś wyprzedzany, bądź nie może przyspieszać, gdy został przez kogoś wyprzedzony, żeby nie dochodziło do wyścigów na drodze. Zachować szczególną ostrożność w dojeżdżaniu do skrzyżowań, rondo, ruch okrężny, takie skrzyżowanie również. Przejście dla pieszych, obowiązek zachowania szczególnej ostrożności. Mamy przejazd dla rowerów, zachować szczególną ostrożność. Przystanki komunikacji publicznej, obowiązek zachowania szczególnej ostrożności. Już mówiłem o tych przejazdach kolejowych czy tramwajowych, obowiązek zachowania szczególnej ostrożności. No i mamy znowu samochód z elką na dachu. <clears throat> To niekoniecznie, nawet gdyby tej elki nie było tutaj, a on by wyprzedzał, to jest obowiązek zachowania szczególnej ostrożności, ale przejeżdżając obok pojazdu z nauki jazdy, mam obowiązek zachowania szczególnej ostrożności. Gęsta mgła.
Gdy jest gęsta mgła, przy omijaniu, bo on stoi, przy omijaniu pojazdu mam obowiązek zachowania szczególnej ostrożności. I teraz, moi drodzy, wyobraźcie sobie taką sytuację, że nie ma tej mgły, jest fajna widoczność na drodze, jesteśmy w dzień, fajna słoneczko sobie świeci, prawda? Mam zachować ostrożność, pojawiła się mgła, mam zachować szczególną ostrożność. Dalej jeszcze. Jeżeli to omijanie odbywa się w tych warunkach pogodowych poza obszarem zabudowanym, bądź wyprzedzać, gdybyśmy też wyprzedzali poza obszarem zabudowanym w tej gęstej mgle, to oprócz tego obowiązku zachowania szczególnej ostrożności mamy obowiązek używać krótkotrwałych sygnałów dźwiękowych. Autobus szkolny, wiecie o tym, że on ma przed nami pierwszeństwo, no ale jeżeli są włączone światła awaryjne, czyli kierowca stoi tutaj, wsiadają dzieciaki, wysiadają, my przejeżdżamy obok niego z obowiązkiem zachowania szczególnej ostrożności. Tutaj tak samo. To są przykłady, gdzie mamy zachować szczególną ostrożność. I teraz jeszcze druga taka zasada, którą musimy przestrzegać i wbić sobie to głęboko w pamięć, żebyśmy nie byli zaskoczeni taką sytuacją, że coś nagle się pojawi i my nie wiemy, co z tym fantem zrobić. Musimy obserwować sytuację na drodze, która się co chwilę może zmieniać i w stosunku do pewnej grupy uczestników ruchu yy, wynikających to, wynika to z ich zachowania, mamy obowiązek stosowania zasady ograniczonego zaufania. Generalnie rzecz biorąc, innym uczestnikom ruchu no, powinienem ufać. Natomiast jeżeli z zachowania się tego uczestnika ruchu wynika, że on łamie przepisy, postępuje w sposób niebezpieczny, no to wtedy do niego stosujemy tę zasadę ograniczonego zaufania. Mam sytuację tego typu. No któż ma pierwszeństwo? Czy ten niebieski, czy ten złoty, który będzie tutaj z dużą prędkością wjeżdżał? Kto ma jechać pierwszy? Ma jechać pierwszy niebieski. No ale siłą rzeczy, jeżeli kieruję tym samochodem niebieskim i widzę, że on mi wjeżdża, to tutaj muszę podjąć decyzję, hamuję, no bo dojdzie do kraksy, prawda? Jeżeli mam taką sytuację, idzie, chciałem powiedzieć Józek po Józefie, ale niech już tak będzie, panów Józefów przepraszam, ale idzie ktoś takim chwiejnym kroczkiem, prawda? To tu kierując samochodem przewidujmy, że coś się może wydarzyć, bo może wiatr zawiać i on będzie nagle na jezdni, prawda? W stosunku do tego typu uczestników ruchu stosujemy zasadę ograniczonego zaufania. Mamy sytuację tego typu, no piłka toczy się na jezdnię, za chwileczkę wiemy, że ten Wojtuś za chwileczkę będzie tutaj na jezdni za tą piłką. On nie patrzy na samochód, on patrzy na tą piłkę, prawda? Stosujemy zasadę ograniczonego zaufania.
Któż ma pierwszeństwo? Kierujący tym samochodem czy ten? Ten ma jego po prawej stronie, w związku z tym nie powinien pierwszy jechać, a sytuacja jest całkiem inna. I teraz kierowca tego samochodu, widząc tą sytuację, podjął decyzję i stosował tą, zastosował tą zasadę ograniczonego zaufania w stosunku do osoby, która postąpiła, postąpiła niezgodnie z przepisami. Podobnie tutaj. No ma zielone, ale on wjeżdża także w to skrzyżowanie, chociaż nie powinien wjechać, bo ma w tym czasie światło czerwone. Kierowca, mając takie światło zielone, nie jest zwolniony z obowiązku zachowania szczególnej ostrożności, bo gdyby miał no, takie wąskie patrzenie, to by tego samochodu nie widział i by pojechał głębiej. W tym momencie, w tej sytuacji stosujemy zasadę ograniczonego zaufania. Pamiętajcie o tym, że błędy człowieka jest to największa przyczyna, najczęstsza przyczyna wypadków drogowych i chociażby raport, który
Zawsze wierzyłem, że edukacja kierowców może i musi iść w parze z nowoczesnością. To właśnie ta wizja napędzała nas, gdy wprowadzaliśmy branżę w cyfrowy świat, tworząc innowacyjne materiały edukacyjne. Lecz nie zatrzymaliśmy się na tym. Stworzyliśmy również rozwiązania dla ośrodków szkolenia kierowców, umożliwiając im efektywne zarządzanie edukacją kursantów. A kiedy nadszedł czas pandemii, rozwinęliśmy nasze materiały o kurs teorii na prawo jazdy transmitowany przez internet. Dzięki temu branża nie tylko przetrwała, ale łatwiej jej było wrzucić kolejny bieg. Dziś chcemy zwrócić uwagę na jedną z najważniejszych kwestii w bezpieczeństwie ruchu drogowego, czyli na przewidywanie zagrożeń. To umiejętność, która może uratować życie.
Moje doświadczenie z poprzednich lat pracy w Policji Inspekcji Transportu Drogowego nauczyło mnie, czym jest edukacja o bezpieczeństwie na drogach. Że to nie tylko obowiązek, ale to misja. To dlatego zdecydowałem się dołączyć do zespołu prawko kropka p l. Tutaj każdego dnia angażujemy się w to, aby nauka była efektywna. Na prawko kropka p l podchodzimy do edukacji w sposób nowatorski. Jesteśmy platformą, która dociera do dziesiątek tysięcy kursantów, oferując im najwyższej jakości materiały edukacyjne. I co ważne, nie spoczywamy na laurach. Obecnie skupiamy się na jednym z najważniejszych aspektów bezpieczeństwa na drodze, między innymi umiejętności przewidywania zagrożeń. Nasza misja nie kończy się na wykładach online. Jako wykładowcy i eksperci jesteśmy z kursantami na każdym etapie ich nauki. Odpowiadamy na pytania, wyjaśniamy trudne kwestie egzaminacyjne, a także dostarczamy dodatkowe materiały, aby każdy kursant mógł poczuć się pewnie za kierownicą.
Wiele badań naukowych potwierdza, jak kluczowe jest edukowanie o sytuacjach i zdarzeniach, których kursant może po prostu nie być świadomy. To nie tylko kwestia umiejętności, ale i zrozumienia psychologii kierowania, w tym takich zjawisk jak ślepota pozauwagowa. Dzięki temu możemy lepiej przewidywać zagrożenia i reagować na nie w sposób świadomy i bezpieczny. Naszą misją jest zadbać o bezpieczeństwo nie tylko kierowców, ale wszystkich uczestników ruchu drogowego. Droga do tego prowadzi przez edukację. Dzięki niej możemy zminimalizować ryzyko i uczynić nasze drogi bezpieczniejszymi dla wszystkich. Razem zmieniamy oblicze edukacji kierowców w Polsce. Do zobaczenia na drodze i na prawko kropka p l.